W tym odcinku rozpoczynamy serię, w której muszę zostać top 1 najbogatszym graczem na moim serwerze n1mc.pl. Więc zaczynajmy. Ale kipi dripem, co nie? Spójrzcie, jak tutaj łańcuch, okulary złote. A no tak, zapomniałem wspomnieć, że na potrzeby tej serii zakupiłem nową premkę. Więc w tej serii będziemy kryli się pod nickiem Bogacz Antonio. Proszę cię, nawet buty złote mam. A to dlatego, że dzisiaj zaczynamy serię, w której musimy być tutaj. Tu, czekajcie, tutaj. My tu będziemy za jakiś czas stali. Będziemy top 1. Ale zacznijmy sobie jak zwykły gracz. Odbierzmy sobie kita, weźmy sobie zestaw gracza, pyk. To mamy odebrane. Możemy sobie odebrać codzienną nagrodę. 5 dolarów, ty. Mamy 5 dolków. Dobra, let's go. Nagrody z Discorda też możemy sobie odebrać. Status nie odebrano, dobra. Chodzimy sobie na kanał nagrody, odbierz i dajemy Bogacz Antonio. Wyślij i poszło. Natomiast, żeby móc otrzymać ten klucz, trzeba czekać 3 godziny. Dopiero wtedy będę mógł otworzyć epicką skrzynię. A następną rzeczą, za którą się zabrałem, było sprawdzenie rynku. Weźmy sobie na rynek. Jak mamy 5 dolków, to już możemy zaszaleć coś, kurna. Coś możemy sobie kupić pewnie. Miejmy nadzieję taką. Patrz, tu są czwórki, a tu są dwie piątki po dolarze. Jakbyśmy kupili za dolara taki kilofik, no to jest giga OP. Zapytacie, Hozocik, why? No bo jakbyśmy cisnęli sobie po kolei kilofiki, to byśmy doszli do trójeczki. I to z 5 dolków. A tak za 1 dolar mamy sobie kilofik. Ty, to kupmy sobie to może. No dobra, kupmy. Pyk. No i mamy kilof Rafaela. Czy ja mogę sobie ulepszyć już na szósteczkę? <clears throat> No aż tak zaszaleć nie możemy. Ale możemy sobie pójść na bezpieczną oczywiście. Tylko tutaj kurna będzie zarąbane, coś czuję. No tak jak czułem. O, dobra, ty, powoli jakoś szybko kopiemy. No i mamy pierwszą szkarłatną monetę. O, ty, czyk, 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 zostaw to, zostaw to, zostaw to. Ja dupia, no. Teraz jeszcze jest łatwiej. Jak ja zaczynałem na głównym koncie, to ekonomia była o wiele, o wiele gorsza. Teraz łatwiej jest zarabiać, bo ekonomia dostała busika, wydupiła w górę. Więc jak ktoś się zniechęcił, to wbijajcie, bo teraz fajniutko idzie zarabiać. Patrzcie, mam 3 już te szkarłatne monety. Ja sobie uzbieram na ten kilofik i pójdziemy coś pokminić, jakiś zarobek. Mam pewien pomysł ze strefą PvP. Mam pewien pomysł. Chwilę tak pokopałem na bezpieczne i mamy 21 szkarłatnych monet. Jakbyśmy to ulepszali, to byłoby bez sensu. Na pewno na rynku znajdzie się osoba, która dosyć tanio sprzedaje jakiś lepszy kilofik. Ósemeczka za 70. Połączmy sobie w ustawieniach, żeby nam sprzedawało te monetki. Będziemy po prostu sobie kupować te kilofiki. No bo bez sensu, jakbyśmy to ulepszali. Ogólnie to zapraszam każdego na n1mc.pl do walki o top 1 hajsu. Kto chce się podjąć tego? Dajcie, podbijajcie mi tam stawkę w topce, żeby było mi o wiele trudniej zdobyć ją. Ja będę miał wyzwanie, a wy będziecie mnie po prostu denerwowali tym. A to was pewnie cieszy. <laughs> No i kopałem dalej, aby móc uzbierać potrzebne mi 70 dolarów. To mamy 70 dolków, weźmy na ten rynek i kupmy sobie ten kilofik. Ej, dziewiąteczka za co? Chyba nie widziałem tego. Ty, <laughs> kupiłem dziewiąteczkę za 40 dolków. Po zakupieniu kilofa musiałem go przetestować. I powiem tak, sprawuje się genialnie. No i patrzcie, mamy 125 dolków już. <laughs> Idziemy sobie na spawna. Teraz taktyka jest giga mocna. Ja sobie dzisiaj ją przekminiłem. Mówię, Kurna, ona może być mocna. Ale na czym ona w ogóle polega? Otóż tak, podchodzę do czerwonej linii na strefie PvP i czekam, aż jakaś grupka graczy zacznie się nawalać. W momencie, kiedy jeden z nich zostanie pokonany, to szybko podbiegam i zbieram itemy. Natomiast jeszcze przed tym odwiedziłem czarnoksiężnika. Ale jak widzę, mamy też 14 level, a level u nas na serwerze się bardzo przydaje. Wpisując komendę wpłać level i wpisujemy sobie teraz 14, czyli tyle, ile mam, dodało mi level tutaj do magicznej butelki. A żeby magiczną butelkę móc zdobyć, to potrzebuję 1000 level. A te magiczne butelki są wciul warte, bo są przydatne tutaj u szamana do perków, więc to też będzie można potraktować jako zarobek. Patrzcie, tutaj można sobie perki ulepszać. Warto wpłacać tutaj u czarnoksiężnika ten level. No i następnie poszedłem na strefę PvP, aby wdrożyć mój plan na zarobek w życie. Ale co ty się już na mnie... Nie, nie, nie. To nie na mnie macie się rzucać, macie się tu bić, a ja tylko podchodzę i sobie biorę itemki. Taki jest właśnie pomysł. No i zwykły bambiczek i kurna na mnie się rzucają, ty. Cześć to? Kurna, no nikogo tu nie ma, ty. O, tu jakaś kula, kula. O, ej, biją się, biją się. Dobra, jest szansa może. Trzeba wyczaić, trzeba dobrze ten moment wyczaić. Dobra, bijcie się, bijcie, bijcie się. Kurna. O, ty, jest zadyma, jest zadyma. Dobra, wywali się, kurna, no. A więc tak, plan okazał się totalnym niewypałem, więc wpadłem na kolejny, o wiele lepszy pomysł. Ja sobie muszę tu chwilkę pokopać, aż nie uzbieram sobie na jakiś secik, powiedzmy. Albo czekajcie, ja mam na raz teoretycznie na secik jakiś. Chyba że są jakieś tanie, kurna, seciki na... Klata siódemka? Dobra, kupmy sobie ją. Kurna, klata mi się nie przyda, przecież ja i tak będę latał. Budki dziewiątkę. Możemy kupić, kurna. O, mamy tu szósteczki. O, mamy nawet dziewiąteczki, ty. Teraz bierzemy je. Idziemy teraz na bezpieczną szybko. Także poszedłem kopać, ponieważ potrzebowałem monet, aby ogarnąć sobie hełm oraz elytrę. Weźmy siódemkę, może będziemy groźni, kurna, jakoś. <laughs> Może nas ktoś się przestraszy. Dobra, weźmy sobie w sklepie, kupmy 16 tych, elytra. No i elytrę piątkę byśmy skupowali, byśmy nie kupowali wyżej. Kupmy sobie jeszcze, nie wiem, 16 tych monetek. Kupmy sobie fajerwerki, dobra. No i wróciłem na strefę PvP. I kupimy tu szybko na M. Nie do końca, dobra. Tam jest ten, wykopane. Tu są czyste, dobra. Lecimy, lecimy szybko, szybko. Szybko skupujemy, ty, to jest najlepsza taktyka aktualnie. Dobra, mamy 150 dolków już, ty. Dobra, tam już ktoś był. Dobra, tu szybko kupiemy. Dobra, ty, 250 dolków mamy. Dobra, tu lecimy może. Nie, nie. Cieplutko się zrobiło, ty. Złoto bym pokopał, może? Czy to ryzykowne? O, o, jo, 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 trzeba uważać, trzeba uważać. Ej, ej, byku, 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 zostaw, zostaw, zostaw. Dobra, zobaczymy w kanałach, jak to wygląda. Czy tu też może jest czysto? Czy ktoś tu siedzi? Nie siedzi nikt, nikogo tu nie ma. O, kopiemy, póki jest wolne. Może tysiaka dobijemy szybko. I kopiemy tam teraz szybko. <laughs> Ty, ale tu jest stres. Ale poczekajcie, bo czas rozlosować zwycięzcę konkursu na elitę z poprzedniego odcinka. Dobra, więc losujemy. Dobra, więc lecimy. Let's go, ciśniemy. I... Susek Games, okej. Gdzie jesteś, Susek Games? Okej, taki ziomek, który po snawku aktualnie siedzi. Możliwe, że nie ma go aktualnie w domu, a więc nadajmy mu rangę. Jak obejrzy odcinek, to będzie w szoku, że ma elitkę. Spójrz na to, jest tutaj Susek, ma elitę. Gratulacje, że udało ci się wygrać, a wy oczywiście wbijajcie na n1mc.pl, bo lecimy z kolejnym konkursikiem na elitkę na 30 dni. Tak jak mówię, wystarczy wbić na serwer i może to właśnie ty wygrasz rangę elita. O, jest, Jezus! O, shit!
<laughs> Zawał, kurna, ty. Tylko tak to nie robimy. Szybko kopiemy tutaj, bo tutaj coś może zaraz bić, więc musimy szybko jak najwięcej rozkopać. O, właśnie o tym powiedziałem. Ciężko było, ciężko było, dobra, zawijamy. Gdzie kurna jest tutaj, no. Dzieje się, dzieje się. To jest walka o generator, że tak powiem. O, chciałem powiedzieć, że tam coś rozkopiemy, ale dupa, chyba nic. No dobra, może skopiemy. O, nie! Chciałem powiedzieć, że skorzystamy, ale nie. Dobra, lecimy na te może, kanały. O, ktoś mnie goni, ty. Dobra, o, ty. Dobra, kopiemy. <laughs> Udało się, ty. Tu jest wieczne latanie i walka o generatory. Każdy, kurna, każdy emerald czy diamenty. I patrzcie, mamy już 650 dolków. Czy w topce byśmy już byli jakieś? No dobra, jednak nie. Jesteśmy 500 plus, że tak powiem. Ktoś ma 35 tysięcy ostatni, no to kurna ciężko będzie go przegonić tak szybko. O kurna, nie, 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 panowie, panowie, tam to nie. Taki protip od Hozocika, gdzie nie polecam wlatywać, dopóki nie znajdziecie jakichś kurna secików w te miejsca. Ludzie tam się czają i robią pułapki jak coś, okej? Ktoś nie oglądał, to poprzedni odcinek polecam. Jest grubo, że tak powiem. A ktoś tu będzie? Nie, nie, nie ma nikogo, ty, dobra, szybko, szybko. O! Dobra, szybko wylatujemy, bo ziomek leciał. Ty mnie goni? Jaja se robisz, byku? Ty, pa, znudziłem go. Chyba tak? Ty, chłopa znudziłem. <laughs> Gdzie? Mastermind. Ty, zaraz mamy 1000 dolków. Pójdziemy na jakieś zakupiki może. Może uda się coś kurna kupić. Może jest czysto? Ty, jest czystawo! Pierdzielisz. Okej, ty, jest git. Aktualnie jest 96 graczy, więc ej, jestem w szoku, że udaje mi się tutaj na tych generatorach w ogóle kopać coś. Tu zawsze walka o to. Zaraz 1000 dolków mamy, co jest? Mamy 1000 dolków, let's go! No, chyba ktoś tu leci. Może musimy zawinąć. 1100 dolków mamy. Dobra, możemy wrócić sobie na spawna, na rynek, jak się uda. Dobra, pyk. <laughs> No i mamy 1100 dolków. Ej, szczerze, nie myślałem, że to będzie aż tak mocny zarobek, bo naprawdę szybko to zarobiliśmy te pieniądze. Aktualnie mamy, weźmy sobie w topki i mamy 42 minuty 47 sekund przegrane, a ja mam już 1000 dolków. Czajcie to. Początkujący gracz 1000 dolków już ma. No, kurna, początek naprawdę fajniutki mi idzie, fajniutko to idzie wszystko. Dobra, ale czy ja bym mógł sobie jakieś itemki tutaj zupgrade'ować, że to powiem, upgrade'ika sobie zadupić, albo kupić coś taniego może. Warto też właśnie patrzeć na duszę i duszę na przykład drożej sprzedawać później. Patrzcie, te dusze i tak będą schodziły, więc ja bym kupił tą jedną duszę i od razu wystawiam na przykład za sprzedaj jeden za tysiak. Patrzcie, wystawiłem jeden za tysiak. Więc robimy na tym 200 dolarów, jak to się oczywiście sprzeda. A jak nie sprzeda się, to i tak to się nam przyda, co nie? Później. Oczywiście, co musimy jeszcze robić? Płacić level 35, żebyśmy na tą butelkę zbierali, bo to też nam się później przyda. No dobra, zobaczymy, jak szybko w ogóle się to sprzeda. Czy to się sprzeda tak, jak myślę, szybciutko? No duszę warto, kurna, tu kupić. To jest coś cennego. Uważam, że to jest jedna z rzeczy, która z dnia na dzień, z godziny na godzinę nawet rośnie i to bardzo szybko. Ja zaczynałem tutaj serię, to było 15 dolków to kosztowało, a teraz to kurna 800. Nawet tu widzę, że tysiaka ludzie wystawiają, więc też wystawiałem właśnie za tego tysiaka. No dobra, ale zobaczmy, czy coś byśmy mogli jeszcze kupić. Nie wiem, za 300 dolarów, żeby wydać ten hajsik. Coś kupić taniej i sprzedać drożej. Na rynku nic nie było, więc wróciłem do kopania. Czy na środek zdążę? Nie, nie zdążę. Dobra, ale może kanały zdążę. Ło, bym się wydupił, tu trzeba kurna uważać. Dobra, ty czysto. Dobra, kopiemy, kopiemy. I patrzcie, nawet nie mając żadnej rangi, będąc zwykłym graczem aktualnie, idzie szybko zarobić. Więc jak ktoś się zniechęci, bo wcześniej była jakaś ekonomia zbyt słaba, no to uważam, warto wrócić i dać jeszcze jedną szansę. Mówię wam, warto. Ej, ziomek jakiś, on też się bał mnie. Tu ludzie się boją po prostu fajerwerek. Dźwięku fajerwerek chyba każdy się boi, ty. Słyszysz fajerwerka, to musisz zawijać. Kurna, tutaj jakieś za 700 dolków jest dusza, dobra, szybko zbierać te 700 dolków i kupić ją. Musimy sobie kupić te fajerwerki oczywiście, więc kupmy sobie przydatne fajerwerki jak najwięcej. I co, lecimy spróbować. Tutaj coś jest, coś się będzie respiło? 34 sekundy, dobra, zaraz powinien się zrespić kolejne. Jestem w szoku, że tak szybko udało mi się zarobić pierwszy tysiak. Myślałem, że to będzie ciężko, że to będzie kilka odcinków nam zajmie. No ale to aktualnie ta ekonomia fajnie busnęła i to idzie szybciutko wszystko. No, zadowolony kurna z siebie jestem, że mamy już dziewiątki rzeczy niektóre. Ciekawe, jak szybko się z tym wywalimy. To też jest kurna dobre pytanie, co nie? Które <laughs> warto zadać. <laughs> Dobra, kopiemy i let's go. Uuu! Na takich kolegów trzeba kurna uważać, co nie? Bo jak ci taki bomby wywali, wtedy nawet sprzęt trzeba kupować, a tego bym nie chciał. No! O właśnie! O tym mówię, nie? Zawał, zawał. <laughs> Zawał przeszedłem, ty. Ajajajaj, cieplutko. Ciepluteczko było. Mamy 700 dolków, dobra. Żebym tylko antylog minął i kupimy sobie tą duszę. Ej, szczerze myślałem, że szybciej się wywalę z tymi itemami. Dobra, rynek jest jeszcze? Jest, 700 dolków, dobra, kupujemy. Ja wam mówię, to jest rzecz, którą warto kupować. Widzicie, najtaniej ją kupujcie, bo ona i tak za jakiś czas będzie droższa. Patrzcie, ktoś tu kolejny wystawił za 700 dolków tą duszę. Musimy zbierać ten hajsik, bo takie perełki się kurna marnują, bo ludzie nie wiedzą, ile to kosztuje, ty. Ja nie wiem, dziwne to. Ktoś tu kurna w biznesy umie. O, oj, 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 dobra, no nie, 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 panowie, panowie, tam sobie kopcie, kopcie. Powodzonka. O, jakieś temki? Trzynastki! Say what? Spodenki trzynastki. Że jak? Weźmy, zobaczmy. Albo nie, nie będę tego sprzedawał, to mogę nam sobie zostawić. To się nam przyda. Patrzcie, jakie tu itemki kurna już mamy. I te masy pełną parą mamy. Dobra, level wpłacamy oczywiście. I co, lecimy dalej spróbować tutaj. Może coś tutaj wykopać. To dobra, szybko kopiemy, bo on zaraz będzie leciał. Dobra, słyszałem go. Dobra, lekko mu tam wykopałem. Większość. Teraz kopiemy tutaj. Dobra, i teraz lecimy sobie do kanałów. On sobie tam teraz poleciał. Mam nadzieję, że kanały są wolne. Please. Jak ktoś tu jest. Tupa jasna, no. Kurna, nie taki plan był. Ale patrzcie, my przed chwilą coś kupiliśmy i znów mamy prawie 200 dolków. Dobra, kolega się na mnie tam czaił, widzieliście to? <laughs> Kolega chciał hakila, ale nie. No, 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 my friend, no, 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 my friend. No i postanowiłem wrócić na spawn. Ty, patrzcie, tu są jakieś spodnie trzynastki za tysiaka? Ty, to może wystawimy. No aktualnie mi się to nie przyda aż tak. Sprzedaj jeden za, nie wiem, dajmy 970 może. Dobra, nie, nie sprzedawajmy tak, nie przeliczając. Najpierw trzeba przeliczyć. Nie, ja bym to wystawiał drożej nawet. Sprzedaj jeden za 1200 może. No zobaczymy, jak się nie sprzeda to no to co? Wystawimy później taniej. Ale wydaje mi się, że powinno zejść. A następnie wróciłem na strefę PvP. A to jakaś bitka była, ty, bo tu jakiś kobłęb jest. Polatam tutaj dookoła, bo tutaj będzie generator. Dobra, dobra, szybko, szybko. Je, 5 i lecimy. Żebym tylko kobłęba nie dostał. Please. Lecimy tutaj na generator, pięknie. Uhuhu, nie! Uhuhu. Lekko, żebym zaryzykował, że tak powiem. Ja widzę, że już coraz więcej graczy jest, więc już takie spoceńce tutaj odpalają, więc nie będzie tak łatwo. Dobra, lecimy teraz może jeszcze na kanał, jak się uda, ty. Myśmy kupili jeszcze jedną duszę i by było już naprawdę git. O, popatrzcie, ty, wolne. Dobra, lecimy tam, że tu jest większość skopana. Dobra, zostawiłem im. <laughs> Niech co, kopią te resztki. Czy mi goni? No nie gadaj, ty. Byku. <laughs> Żem go zgubił, ty! <laughs> Ojojojojojojojojoj. Teraz skupiamy się kurna na zarobku tych dusz. Te dusze uważam, że warto je kupować taniej, taniej teraz i sprzedawać drożej, bo jest tego fajny zarobek, ty. Walczmy na diamenty szybko. O! Wow! Wow! Ojojojojojoj. Ty, ja go zadupił, kurna. Taki Steve'olec. Nie wiem, czy z tym moim mieczykiem ja mu coś robię w ogóle, ty. Ja muszę lepszy mieczyk ogarnąć też sobie, to też warte. O, idealnie 650 dolków mamy, dobra. Dobra, i kupujemy na rynku tą duszę. Jak ona jeszcze jest, błagam. Nie ma jej. Jest za 700. Musimy gdzieś tu kurna dorobić, że tak powiem. No zostaw mnie, byku, no żeś się na mnie uwziął, no. Daj, żeś pokopać. Co ja żem ci zrobił? Dobra, to zaraz się generatory będą respiły. Dobra, generatory są. Lecimy, lecimy, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Póki wolne, trzeba kopać. Trzymam fajerwerki, więc zawijamy. I cyk, zawijka. Mamy hajsiwo na duszę. Mam nadzieję, że teraz też jej nie kupili. Dobra, jest 700. Nie, 700, dobra, szybko. Pyk, 1100 sprzedaj, let's go. Aktualnie trzeba pozarabiać, więc później będzie można po prostu lecieć w secik już, jak będziemy mieć jakiś hajsik i też, żeby te dusze farmić, bo jest 50% szans, że jak kogoś zabiję, no to dusza mi dropnie. Te dusze to jest biznes, jakich mało. Warto w niego cisnąć. Warto też wpłacać level, mamy 22, więc płaćmy go i zobaczmy, czy na rynku coś się już sprzedało, czy jeszcze nie. Aktualnie nic. Zobaczymy, może w następnym odcinku wejdę, a się wszystko sprzeda, będzie idealnie. Więc co? Wbijajcie oczywiście na mój serwer n1mc.pl i rozwalcie tutaj licznik. Wbijajcie i lecicie w topkę. Spróbujcie mnie przegonić. Walczcie razem ze mną o top 1. Zobaczymy, komu się z was uda. A może mi się uda. Kto wie? Kto wie? Więc co? Wbijajcie na n1mc.pl i kolejny odcinek za 3, 2, 1.